Czy ciągi na maturze są trudne? Mamy tutaj jakieś zadanie, w którym mamy podany wzór ogólny ciągu i mamy policzyć jakiś prawda fałsz. Zobaczmy. Pierwsze pytanie dotyczy tego, czy pierwszy wyraz naszego ciągu jest dwa razy większy od trzeciego wyrazu tego ciągu. No to żeby to sprawdzić, no to je sobie policzmy. Weźmiemy sobie ten pierwszy wyraz oraz wyraz trzeci. I jeżeli mamy taki wzór ogólny ciągu i chcemy policzyć jakiś konkretny wyraz, to po prostu pakujemy sobie za n ten wyraz, który chcemy policzyć. Czyli na przykład jeżeli chcemy ten pierwszy, a jeden, no to po prostu za n wciskamy sobie to jeden wszędzie w tym wzorze. Czyli zobaczmy, a jeden to będzie minus jeden do n, czyli u nas to będzie minus jeden do pierwszej razy i tutaj mamy n minus pięć, więc u nas oczywiście będzie jeden minus pięć, w takim razie razy jeden minus pięć i teraz minus jeden do pierwszej to oczywiście będzie minus jeden razy jeden minus pięć to będzie minus cztery i teraz uwaga, dwa minusy w jednym działaniu oczywiście dają nam plus, czyli zamiast minus cztery będziemy mieli po prostu plus cztery i to jest nasz pierwszy wyraz. No i jeszcze obliczamy sobie ten a trzy, czyli tak samo pakujemy sobie trójeczkę za n, czyli będziemy mieli minus jeden do potęgi n, czyli u nas do potęgi trzeciej, razy n minus pięć, czyli u nas to będzie oczywiście trzy minus pięć, czyli to wszystko będzie równe minus jeden do trzeciej, to oczywiście będzie minus jeden razy i teraz weźmy sobie trzy minus pięć, to będzie razy minus dwa, no i to wszystko będzie równe minus jeden razy minus dwa, znowu dwa minusy dają nam plus, czyli wychodzi nam z tego wszystkiego dwa. No to czy ten pierwszy jest dwa razy większy od trzeciego? No oczywiście jest większy, bo ten jest cztery, ten jest dwa, czyli rzeczywiście będzie dwa razy większy, mamy prawdę. I jeszcze drugie pytanie, czy wszystkie wyrazy tego naszego ciągu są dodatnie? No to sprawdźmy. Po tym nie możemy tak łatwo ocenić, no bo tutaj mamy mało tych wyrazów, ale weźmy sobie, nie wiem, na przykład jeszcze piąty i zobacz, dla piątego będziemy mieli minus jeden do potęgi i teraz bierzemy sobie za n pięć, czyli mamy minus jeden do potęgi piątej razy i tutaj będziemy mieli za n pięć pięć minus pięć, czyli razy pięć minus pięć i to będzie równe minus jeden do piątej to dalej będzie minus jeden razy i teraz pięć minus pięć to oczywiście jest zero, a minus jeden razy zero to będzie zero. Czy zero jest dodatnie? No nie jest dodatnie, więc już wiemy, że na pewno wszystkie nie będą dodatnie, czyli w tym drugim podpunkcie będziemy mieli po prostu fałsz.